Cześć! Kamera termowizyjna jest jednym z najpopularniejszych ostatnio dodatków do telefonów. Sam do tej pory przetestowałem kilka smartfonów wyposażonych w kamerę termo i kilka za chwilę jeszcze zrecenzuję, a dziś pokażę Wam Thermal Master P2, czyli kieszonkową kamerę termowizyjną, która jest ciekawą alternatywą zarówno dla tradycyjnych kamer termowizyjnych, jak i smartfonów w nie wyposażonych. Zapraszam do recenzji. Thermal Master P2 otrzymujemy wraz z małym, wytrzymałym etui z zaczepem na smycz, dzięki któremu możemy je wygodnie nosić. Etui ma wymiary 42 na 44 na 15 mm i otwiera się za pomocą przycisku. Sam aparat jest jeszcze mniejszy, bo jego wymiary to zaledwie 27 na 18 na 9,8 mm, natomiast jego waga to tylko 10 gramów. Zestaw etui plus kamera waży około 30 gramów, więc jego waga jest praktycznie niezauważalna. Kamera jest kompaktowa, składa się z małego obiektywu z czerwoną obwódką z przodu, złącza USB typu C na podstawie oraz małego logo z napisem Thermal Master. Konstrukcja jest jak widać minimalistyczna, ale obudowa kamery jest metalowa, jest więc solidna. Jak wspomniałem, waga urządzenia to tylko 10 gramów. Jest to dość istotne i bardzo dobrze, że P2 jest lekka, bo trzyma się tylko i wyłącznie na porcie USB typu C. Gdyby kamera była zbyt ciężka, to po prostu by z niego wypadała. Mam tylko jedno zastrzeżenie. Ponieważ podstawa kamery jest dość szeroka, P2 nie podłączymy do urządzeń ze zbyt głębokim portem USB typu C, jak na przykład mój BL8000, który dodatkowo ma na porcie zaślepkę, która również blokuje możliwość podłączenia kamery. Użytkownicy wytrzymałych telefonów w większości zdają sobie z tego sprawę, bo nawet nie każdy kabel USB typu C pasuje do każdego telefonu. Na swojej stronie producent nie podaje, czy P2 korzysta z autorskich rozwiązań, czy może oparta została na technologii InfiRay bądź FLIR. Ale porównując jej parametry do parametrów sensorów montowanych w smartfonach, które miałem okazję testować, P2 naprawdę robi wrażenie. Jest urządzeniem, które przeprowadza dokładniejsze pomiary w każdym pikselu, które jest czulsze, o mniejszym marginesie błędu i większym zakresie pracy. Do tego P2 oferuje nie tylko wyższą rozdzielczość 256 na 192 piksele, ale może ją jeszcze bardziej super rozszerzyć do 512 na 384 piksele. Aby to zrobić, wystarczy włączyć opcję X3 w aplikacji. Do tego kamera nie wydrenuje nam baterii, bo zapotrzebowanie na energię wynosi zaledwie 0,3 W, w minimalny więc sposób wpłynie nam na żywotność telefonu. Poza tym kamera oferuje 15-krotny zoom. Jest to coś nowego, bo do tej pory zoom w kamerach tego typu był niespotykany. W P2 bardzo łatwo za pomocą dwóch palców możemy płynnie powiększać i pomniejszać obraz, co jest szczególnie przydatne podczas sprawdzania skomplikowanych, blisko położonych względem siebie elementów, jak na przykład kable, które najczęściej biegną jeden przy drugim.
Montaż kamery jest bardzo prosty, ale zacząć należy od instalacji aplikacji TempMaster ze sklepu Google Play. Po pierwszym uruchomieniu należy nadać aplikacji wymagane uprawnienia, no i w zasadzie to tyle. Kamera jest w tym momencie gotowa do użytku. Możemy też włączyć opcję, dzięki której aplikacja będzie się automatycznie uruchamiać po podłączeniu P2. Kamera P2 umożliwia nie tylko robienie zdjęć, ale i nagrywanie filmów, a wszystkie zarejestrowane materiały przechowywane są w galerii. Galeria umożliwia przeglądanie i zarządzanie obrazami i filmami. Możemy je tu przetwarzać, a także tworzyć raporty. Po kliknięciu przycisku edycji otrzymujemy dostęp do zestawu narzędzi do analizy. Możemy po czasie sprawdzić temperaturę wybranych elementów i zmienić paletę kolorów. Możemy wygenerować raport na podstawie każdego zdjęcia z jego zakresem temperatur czy emisyjności. Po uruchomieniu podglądu kamery na samej górze aplikacji mamy opcję X3 uruchamiającą tryb superrozdzielczości. Możemy zmienić zakres temperatur, jest też opcja autokalibracji. Na dole od lewej strony mamy menu od znaczników, które możemy dodawać, usuwać i przy pomocy których monitorujemy temperaturę wybranego obszaru. Dalej jest menu palety kolorów. Aplikacja oferuje 12 palet kolorów, umożliwiając dostosowanie obrazu do naszych potrzeb. Możemy przełączać się ze standardowej palety czerwono-niebieskiej, chyba powszechnie kojarzonej z obrazowaniem termicznym, na alternatywne takie jak czarno-białe lub tęczowe. Notabene domyślnie włączona jest właśnie paleta czarno-biała. Dalej mamy menu umożliwiające podgląd mieszany, czyli termo i zwykły. Ostatnie jest menu, gdzie możemy zmienić parametry obrazu i które pozwala nam wyróżnić wybrany obszar za pomocą suwaka. Z czysto zawodowego punktu widzenia kamera termowizyjna jest niezwykle profesjonalnym narzędziem. Może być używana przez elektryków do sprawdzania sieci elektrycznych, hydraulików do sprawdzania szczelności instalacji, monter okien może sprawdzić mostki termiczne, tak samo zresztą jak ktoś, kto zajmuje się izolacją domów. Kamerę można wykorzystać też hobbystycznie, na przykład do wykrywania sygnatur cieplnych zwierząt, a dzięki naprawdę kompaktowym rozmiarom Thermal Master P2 mógłby bez problemu zostać zintegrowany na przykład z dronem. Do tego sama obsługa kamery jest banalnie prosta, wystarczy pobrać aplikację, podłączyć kamerę i korzystać z możliwości aplikacji. Przy czym muszę zauważyć, że wydajność i szybkość P2 zależy od wydajności urządzenia, do którego ją podłączymy. Tak naprawdę P2 tylko rejestruje obraz, który później musi zostać przetworzony przez chip telefonu. Im wydajniejszy telefon, tym będzie to płynniej działać. W ramach tej recenzji wykorzystałem Blackview Sharka 8, czyli dość budżetowy model napędzany procesorem Unisoc T820, i nie zauważyłem problemów z szybkością czy stabilnością kamery. Podsumowując, Thermal Master P2 do kupienia jest za około 1000 zł. Za te pieniądze urządzenie oferuje, trzeba powiedzieć wprost, najwyższą jakość obrazu w najniższej cenie. Kamera ma kompaktowy rozmiar i jest niezwykle prosta w obsłudze, a aplikacja do jej obsługi jest nie tylko bardzo intuicyjna, ale i po polsku. Oferuje przy tym wszystkie potrzebne funkcje, w tym te dość niestandardowe jak na urządzenie tego typu, czyli aż 15-krotny zoom, czy tryb super rozdzielczości. Plusem i minusem zarówno jest zależność od telefonu. Z jednej strony kamerę możemy podłączyć praktycznie do każdego smartfonu wyposażonego w port USB typu C i działającego na co najmniej Androidzie 6. W praktyce na starszych urządzeniach napędzanych słabszymi procesorami kamera może mieć niską wydajność. Do tego do części smartfonów spełniających wymagania techniczne P2 nie podłączymy, ponieważ konstrukcja kamery uniemożliwia jej podłączenie do telefonów ze zbyt głębokim portem USB, który często spotkać można w wytrzymałych telefonach. Kupując na przykład Armora 20T, mamy kamerę już zintegrowaną z telefonem. Rozwiązuje nam to ten problem, ale nie każdy może mieć ochotę na korzystanie z tego telefonu, zwłaszcza jeśli z samej kamery termo korzysta sporadycznie. To by było wszystko na dziś. Napiszcie w komentarzach, co uważacie o tej kamerze. Ja już się będę z Wami żegnał. Do usłyszenia. Cześć!